Motowypad prezentuje 22 listopada 2024 roku. Dzień Pracownika Socjalnego w Domu Kultury w Opatowie. Organizator wydarzenia Centrum Obsługi Placówek Opiekuńczo-Wychowawczych w Opatowie.
Lekarz dyżurujący, teleporada, słucham.
Dzień dobry, nazywam się Adam Kowalski, mieszkam przy ulicy Sienkiewicza 15.
Stop, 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 proszę pana. W naszych papierach jest taki burdel, że pana dokumentacji nikt nie znajdzie. Jest pan w stanie zagrożenia życia?
No nie, ale dzwonię, proszę pana, a mnie nie jest do śmiechu, bo wydaje mi się, że mam bardzo poważny problem zdrowotny.
Bardzo poważne. My wszyscy macie poważne problemy zdrowotne. Co się panu dzieje?
Proszę pana, wydaje mi się... Halo, dzień dobry, dodzwonię się do telewizji. No, bo ja mam takie pytanie, bo ja chciałem się zgłosić do tego programu Rolnik szuka żony.
Do you speak English?
Yes, I don't.
Okay, Mr.
Bez przesady, no. Przystojny jestem, ale żeby zaraz tam mister...
Mówią do mnie, przestań bawić się. Wszak po nocy zawsze kac mieć mi.
A i my?
Razem dla dzieci. Wspieramy, pomagamy. Motowypad. Bo łączy nas pasja.